Dzisiejsze ćwiczenie świetnie działa na biceps i mięśnie rąk. Dzięki wykorzystaniu pasów treningowych możemy ćwiczyć praktycznie wszędzie i niepotrzebne są nam dodatkowe przyrządy, takie jak hantle.
Łapiemy pasy treningowe. Tułów prosto, możemy, lekko się pochylamy do przodu. Też oczywiście możemy zwiększyć sobie trudność tego ćwiczenia, przechodząc dalej do przodu lub do tyłu. Nadgarstki w ten sposób. Nie możemy się garbić, musimy się wyprostować. Klatka wypięta do przodu, plecy cofnięte, głowa prosto i zginamy tylko ręce w stawie i kierujemy rączki pasów treningowych w stronę oczu. Pokaż, Ewelina, jak robisz. Złap za pasy treningowe. Ustaw się prosto, tułów wyprostowany, cofnij trochę łopatki, klatka wypięta do przodu i rączki pasów treningowych kierujesz w stronę oczu. Niżej trochę. Bardzo dobrze. Wdech, wydech w tej fazie górnej ćwiczenia. Cały czas napięty tułów, całe ciało prosto. Bardzo dobrze. Staraj się nie łączyć rączek pasów treningowych. I robimy tak 15 razy w tej serii.